Lidronka, codziennie wysokie ceny, zapalniczka firmy Ale się jara, świetnie nadaje się na podpalenie chaty twojej teściowej, można wybić nią okno sąsiada, nie zapalać grozi śmiercią. Uwaga, zestaw nie zawiera baterii, cena to tylko 19 zł i 25 groszy. Frisbee, idealnie nadaje się na pobawienie z psem, świetnie nadaje się na skrzywdzenie sąsiada, jest bardzo bezpieczny dla otoczenia, ładnie ścina kwiaty. Uwaga, przecena na 99 zł. Jedyna taka okazja, zabawka nie jest odpowiednia dla dzieci powyżej 70 roku życia. Samsung Galaxy jest mały podręczny, ma 10 MB pamięci, jest wyposażony w ekran dotykowy, posiada też fajną funkcję niewłączania się, gdy go dotkniesz on wybucha. Za uszkodzenia, które wywołał ten grat organizator Lidronka nie ponosi odpowiedzialności. Cena to tylko 100 dreamów. Renifer Rudolf ma jeden renifer mechaniczny, jest szybki, co jest dziwne on lata. Gdy wkładasz mu baterię do tyłka zaczyna mu się świecić nos. Ukradliśmy go od Mikołaja. Dodajemy też fajny siodło. Cena to wiara w Mikołaja. Koniec Lidronki na grudzień. Reżyseria Matrix0028.